Wyobraź sobie, że masz czternaście lat, ubrana w rodzaj wytworności, na którą twoja rodzina oszczędzała latami. Twoja matka wkłada ci w włosy wianek ze świeżych kwiatów, udając, że jej ręce nie drżą. Twój ojciec patrzy na ciebie tak, jak mężczyzna patrzy na podpisywaną umowę. Twój brat bębni palcami, jak ktoś niecierpliwy, by skończyć nieprzyjemną sprawę. Wszyscy nazywają to błogosławieństwem. Wszyscy mówią, ten dzień należy do bogini. Nikt nie wyjaśnia, dlaczego starsze kobiety stojące blisko komnaty odmawiają spotkania twojego wzroku. Przed zachodem słońca obcy zdecyduje, ile warte jest twoje ciało. I to wciąż jest ta łaskawa część. Bramy świątyni lśnią jak złoto w popołudniowym świetle. Zigurat wznosi się nad tobą jak drabina wyryta w niebie. Z bliska pachnie kadzidłem, gotowanym jęczmieniem i dymem. Kapłani poruszają się jak cienie. Niewolnicy dźwigają kosze ciężkie od darów. A gdzieś wewnątrz, za niskimi, nasączonymi perfumami zasłonami, czeka na ciebie rytuał. Kapłan wkłada ci w ręce koronę z liny. Inny zapisuje twoje imię na glinianej tabliczce. A na ołtarzu zauważasz pojedynczą srebrną monetę, spoczywającą, jakby czekała na kogoś. Za kilka minut zrozumiesz, dlaczego rodzice przyprowadzili cię tutaj. Za kilka minut zrozumiesz, dlaczego drzwi świątyni zamykają się od wewnątrz. Za kilka minut dowiesz się, że ten rytuał nie ma nic wspólnego z pobożnością, a wszystko z własnością. To nie mit. To była Babilonia, system tak znormalizowany, że starożytni pisarze opisywali go bez mrugnięcia okiem i tak niepokojący, że współcześni historycy wciąż kłócą się, czy prawda jest zbyt mroczna, by ją zaakceptować. A kiedy pierwszy obcy zbliży się do dziewczyny w cieniu zigguratu, zrozumiesz prawdziwy cel najświętszego rytuału Babilonu i dlaczego świat próbował o nim zapomnieć. Jeśli fascynują cię ukryte horrorsy przeszłości, subskrybuj Grim History, wciśnij like i kiedy dotrzesz do momentu, który najbardziej cię niepokoi, powiedz mi, skąd oglądasz. Zaczynajmy. Miała na imię Beltani i tu naprawdę zaczyna się jej historia. Teraz wyobraź sobie siebie jako Beltani stojącą na progu świątyni Isztar. Są inne dziewczyny takie jak ty, niektóre starsze, niektóre młodsze. Niektóre wyglądają na opanowane, niektóre wyglądają, jakby chciały stopić się w kafelkach. Podają ci cienki sznur. Jest zwinięty, miękki, spleciony z włókien roślinnych.
Korona dla świętej, mówi kobieta obok ciebie. Zakładają ją wokół twojej głowy jak koronę, która zaciska się zamiast świecić. Uśmiechasz się, bo wszyscy inni się uśmiechają. Robisz to, co oczekiwane. Oferują ci placki jęczmienne i kubek słodkiego piwa. Kłaniasz się. Uczysz się hymnów, twój głos mały na tle chantu. Herodot opisał to bez ogródek. Kobiety siedzące, korony z liny mocno naciskające, mężczyźni wybierający, przechodząc obok. Uczonych wciąż spierają się, czy źle zrozumiał, ale tabliczki się nie spierają, wymieniają imiona, płatności, srebro, zboże. Były pisane, by liczyć. Ale oto co żaden historyk ci nie powie. Tu historia przestaje wyglądać na świętą i zaczyna wyglądać na transakcyjną. Beltani szybko uczy się biznesu. Najpierw szkolenie. Muzyka, taniec, perfumy, sposoby opuszczania wzroku, by stało się zaproszeniem zamiast odmowy. Kobieta o imieniu Iltani pokazuje je, jej, jak toczyć kamień kosmetyczny po twarzy, by wydobyć ostatni połysk oleju. Chłopiec z palcami poplamionymi atramentem zapisuje jej imię na małej glinianej tabliczce. Kadisztu mruczy, jakby to słowo było zarówno tytułem, jak i pułapką. Kapłani wyjaśniają teologię cierpliwymi głosami. Dogodzić Isztar znaczy dogodzić miastu. Dogodzić miastu znaczy zapewnić plony, porody i szlaki handlowe. Logika jest schludna, konsekwencje nie. Gdybyś była Beltani, nazwałabyś to pobożnością czy więzieniem. Łatwo nazywać Kadisztu kapłankami. Są szkolone, zapamiętują hymny, uczą się czytać święte formy wciskane w glinę. Noszą czyste lniane szaty, stoją wewnątrz świętych murów. Z zewnątrz wygląda to jak status. Prawo wspiera tę iluzję, prawo chroni ją na papierze. Własność, płace, status prawny. Ale tabliczka nigdy nie zapisuje zgody i nigdy nie zapisuje wyjścia. Na papierze nie należy do żadnego mężczyzny. W życiu należy do świątyni. Przez krótką chwilę Beltani wierzyła, że to może być jej przyszłość, ścieżka w górę, szansa na awans jak kapłanki, których imiona wciskano w glinę. Może świątynia ją ochroni, może nawet mogłaby tu kwitnąć. Ale ta nadzieja szybko umarła. Ale papier to tylko część historii. To, co dzieje się dalej, to część, której nawet tabliczki unikają opisywania. W nocy, kiedy zapalają się latarnie i Babilon zapada w niskie, mruczące cicho, wewnętrzny dziedziniec się zmienia. Zewnętrzne drzwi są zasunięte, ale mężczyźni wciąż wchodzą, kupcy z zakrytymi twarzami, żołnierze wracający z służby.
Podróżni niosący srebro, zboże lub tkaniny z odległych dróg. Nie zwlekają, płacą i kapłani prowadzą ich za niskie zasłony, gdzie czekają kadisztu. Monety przechodzą z ręki do ręki, imiona są zapisane, części odkładane na ofiarę. Wszystko inne zasila magazyny świątyni. Tu pobożność staje się rutyną. Beltani patrzy, jak starsza kobieta wychodzi z enklozury. Porusza się ostrożnie, wprawnie, z monetą spoczywającą na kolanach i wzrokiem wytrenowanym, by nie zatrzymać się nigdzie zbyt długo. Nikt jej nie wstydzi, nikt nie drwi. Miasto szanuje ją za służbę, a jednak jej życie już się zwęziło. Nie wyjdzie za mąż jak inne kobiety, nie wychowa dzieci w gospodarstwie, które do niej należy. Jej przyszłość została ukształtowana cicho, bez jednego wypowiedzianego zdania. Niektóre kadisztu nazywają to pozycją, inne nazywają przetrwaniem. Beltani nazywa to porządkiem. Jej dni nie są wybierane, są przydzielane. Dzwonki budzą ją, racije decydują o posiłkach. Imiona wypowiedziane przez kapłanów decydują, kiedy służy. Nikt jej nie grozi, nikt jej nie powstrzymuje. Mimo to nic nie należy do jej czasu. Kobieta, która nie może odejść, nie zostaje z wyboru. W nocy, leżąc na wąskiej macie, Beltani myśli o zapachu mokrego jęczmienia, o rękach matki wygładzających jej włosy, korona z liny wciąż lekko spoczywająca na skroniach. Zastanawia się, jak długo perfumy mogą ukrywać wyczerpanie. Tabliczki nie dają odpowiedzi, po prostu przestają zapisywać imiona. A potem jest inny rytuał. Raz w roku podczas festiwalu Nowego Roku świątynia przygotowuje święte małżeństwo, mające zapewnić przyszłość miasta. Jest ubrane w hymny i symbole mówione jako związek i błogosławieństwo. Wewnątrz murów czuć mniej jak święto, a bardziej jak dowód. Dowód, że przychylność bogini została ponownie kupiona. Świątynia nie akceptuje odmowy. Beltani jest jeszcze na tyle nowa, by wierzyć, że bogini może być łagodna. Hymny mówią o ogrodach i deszczu, o miłości, która odżywia ziemię. Ale kapłani mówią o służbie, a mężczyźni o płatności. Cel nigdy nie jest ukryty. Miasto musi być nakarmione. Miasto musi przetrwać. Kiedy zapada zmierzch, Beltani ponownie podnosi koronę z liny. Drzwi wewnętrznego dziedzińca zamykają się. Dywaniki są rozkładane, rejestry prostowane. Dziewczyny poprawiają włosy, podczas gdy wznoszą się hanty, stare i natarczywe. Coś przesuwa się za zasłoną. Powietrze gęstnieje. Jeszcze jedno imię zostanie wzięte. Jeszcze jeden wpis dodany. Jeszcze jedna noc wchłonięta w pamięć.
Kapłan mruczy słowa, których ledwo słyszy. Kadzidło wypełnia jej płuca. Moneta czeka gdzieś poza jej wzrokiem. Wąska ścieżka z liny wyznacza ziemię, prowadząc gdzie musi siedzieć. Mężczyzna wybierze. Kiedy zasłona drży, Beltani rozumie, że wybór został zdecydowany na długo, zanim tu przybyła. Tkanina rozchyla się, opada za obcym. Korona z liny wbija się w jej dłonie, gdy ją ściska, nagle świadoma jej znaczenia. Kapłani nazywają to świętym. Starsze Kadisztu wiedzą lepiej. Gdy tylko dotknie twoich włosów, świątynia żąda od ciebie więcej niż kiedykolwiek mogła rodzina. Kroki przekraczają kafelkową podłogę. Sandały skrzypią glinę. Mężczyzna nie jest okrutny. Jest zwykły, podążający za zwyczajem starszym niż oboje. Waha się. Potem srebro spada. Ląduje na kolanach Beltani z dźwiękiem zbyt małym na to, co pieczętuje. Kapłan wydycha powietrze. Skryba wciska znak w glinę. Moneta nie musi być duża, musi tylko być dana. A ponieważ została dana, nie można jej odmówić. Tradycja mówi, że musi wstać. A tu tradycja jest prawem. Ten moment nie jest końcem, jest punktem wejścia. Gdy moneta spadła, nic nie musi być wyjaśniane. Kapłan gestykuluje do przodu. Obcy idzie przodem. Kolana Beltani drżą, ale stopy słuchają. Ścieżka już została dla niej zdecydowana. Komnata rytualna jest wąska. Jej malowane ściany miękko świecą pod światłem lamp. Kadzidło wisi gęsto w powietrzu, słodkie i duszace. Małe dzwonki przymocowane do drzwi brzmią, gdy przekracza próg mający przywołać boginię, ale brzmiące zamiast tego jak sygnał, że kolejne zobowiązanie się zaczęło. Nikt do niej nie mówi. Nikt nie wyjaśnia, co dalej. Cisza jest celowa. Ten system nie opiera się na okrucieństwie. Opiera się na wieku, powtarzaniu i pewności, że nikt nie przerwie tego, co zawsze było robione. Rytuał jest starszy niż mury miasta. Nie zatrzymuje się na wątpliwość, nie dostosowuje się do strachu. Beltani wchodzi do środka. Zasłona opada i Babilon kontynuuje bez niej. W miesiącach, które następują, życie świątynne osiada w rytmie, który nie zostawia miejsca na pytania. Poranne hymny, kąpiele olejowe, lekcje muzyki, zapachu i opanowania. Wewnątrz murów Kadisztu są chwalone jako święte. Na zewnątrz mówi się o nich niższymi głosami. Poruszają się między czcią a użyciem, nigdy w pełni nie należąc do żadnego świata.
Niektóre starsze kobiety szepczą, kiedy kapłanów nie ma. Isztar nas posiada, mruczy jedna. Inna kręci głową. Świątynia posiada. Isztar tylko podpisuje. Beltani się nie śmieje. Świątynia jest miastem w mieście. Magazyny z takt wysoko zbożem. Słoje zapieczętowane srebrem. Imiona wciskane w glinę i archiwizowane. A kadisztu poruszają się przez to wszystko jako niezbędne i niezauważalne jak sama machina. Prawo je uznaje. Przyznaje przywileje. Wymienia ochrony. Nie przyznaje odejścia. Pewnej nocy Iltani, kobieta, która ją szkoliła, siada obok Beltani na tarasie. Światło księżyca spłaszcza świat w blade kształty. Teraz rozumiesz, mówi cicho Iltani. Jak to miejsce działa? Beltani kiwa głową. Czy wciąż myślisz, że jesteśmy kapłankami? Beltani waha się. Czym innym byśmy były? Iltani uśmiecha się, ale to zmęczony wyraz wygładzony latami odpowiedzi, które nigdzie nie prowadzą. Niezbędne, mówi. Niezbędne dla świątyni. Niezbędne dla mężczyzn, którzy tu przychodzą i odchodzą lżejsi. Niezbędne na tyle, by zatrzymać. Nigdy na tyle, by uwolnić. Głos woła z dołu. Przybyła kolejna ofiara. Korona z liny czeka na haczyku. Obowiązek wznawia się. Kiedy pory roku się zmieniają, świątynia staje się znajoma w sposoby, których Beltani nigdy nie chciała. Rozpoznaje kroki po samym dźwięku. Wie, którzy kupcy przynoszą wino, którzy żołnierze niecierpliwość, które dary niosą ostry zapach obcych dróg. Wie dźwięk monet uderzających w gliniane misy i jak szybko każda jest liczona, zapieczętowana i przechowywana. Pewien księgowy kiedyś mówi jej, że przynosi dobre szczęście. Patrzy poza niego na przepełnione magazyny i rozumie, co naprawdę znaczy ta pochwała. To, co najbardziej na niej ciąży, to nie sam rytuał, który staje się otępiający w powtarzaniu, ale godziny potem. Kiedy kadzidło się przerzedza, hanty cichną i hałas miasta wraca poza murami, wtedy świątynia czuje się najmniejsza. Wtedy przyszłość znika. Nikt tu nie mówi o późniejszych latach. Imiona są zapisane. Potem pewnego dnia niosą. Starsze kobiety znikają cicho. Ich maty są składane. Ich miejsca wypełniane. Kiedy Beltani pyta, dokąd idą, Iltani delikatnie dotyka jej włosów i mówi: do bogini.
Jej oczy się nie zgadzają. Jest blisko sezonu żniw, kiedy na kalendarzu świątynnym pojawia się nowe oznaczenie. Zbliża się święte małżeństwo, rytuał mający związać dobrobyt ziemi z boską przychylnością. Publiczność zobaczy hymny, kwiaty, procesje. Wewnątrz świątyni przygotowania są dokonywane z dokładną precyzją. Kadisztu nie wykonują rytuału, przygotowują go. I po raz pierwszy imię Beltani jest wołane. Miska z pachnącym olejem jest umieszczana w jej rękach. Jej włosy są układane. Korona z liny jest dostosowywana. Powietrze w pokoju czuje się cięższe, jakby ściany słuchały. Nawet Iltani patrzy bez mówienia. Co muszę zrobić? Pyta Beltani. Kapłan odpowiada spokojnie, bez pośpiechu czy groźby. To, czego wymaga bogini. Wewnętrzna komnata jest słabo oświetlona, tylko kilka lamp. Kamienne lwy patrzą ze ścian. Jej platforma stoi w centrum, udrapowana tkaniną, zarezerwowana dla najwyższych rytuałów państwa i wiary. Oddech Beltani się zaciska. Nauczyła się wystarczająco, by rozpoznać niebezpieczeństwo, nawet kiedy nosi święty język. Kroki echo poza drzwiami. Ktoś ważny się zbliża. I w tym momencie Beltani rozumie, że cokolwiek leży za następną zasłoną, ukształtuje resztę jej życia. Nie przez przemoc, ale przez trwałość. Chant zaczyna się. Lampy palą się niżej, zasłona drga. I Beltani idzie naprzód. Przygotowywała lampy wcześniej, przygotowywała pokoje. Dziś wieczorem jest przygotowywana. Wysoka kapłanka stoi w centrum komnaty, udrapowana w białe lniane szaty obszyte złotem. Wygląda mniej jak kobieta, niż jak symbol. Opanowana, wyniesiona, odległa. Tylko lekkie drżenie w jej rękach zdradza prawdę. Nawet ona czuje ciężar tej nocy. Ołtarz jest rzeźbiony lwami, bestiami Isztar, ich kamienne paszcze na zawsze otwarte. Przechyla miskę. Olej rozlewa się po powierzchni, ciemny i odblaskowy, łapiący światło lamp jak wstrzymany oddech. Kroki zbliżają się z tyłu. Powolne, celowe. Mężczyzna wybrany, by stać za boskiego, wchodzi do komnaty. Król czy szlachcic, już nie ma znaczenia. Jego obecność przesuwa pokój. Beltani trzyma oczy opuszczone, tak jak nauczona, ale czuje jego wzrok osiadający jak ciężar na jej skórze. Kapłani krążą wokół nich. Chant pogłębia się. Komnata zdaje się zamykać. Ściany cisną bliżej niż wcześniej. Potem głos mówi. Spokojny, pewien, ostateczny. Dziś służysz bogini ciałem i symbolem. Ziemia zależy od tego. Miasto zależy od tego. Zdanie tak stare, że brzmi niepodważalnie. Zdanie, które nie zostawia miejsca na odmowę.
Beltani opuszcza oczy i rytuał się zaczyna. To, co dzieje się dalej, nigdy nie zostało zapisane. Świątynia nie rejestrowała szczegółów mających być zapieczętowanymi. Tylko fragmenty przetrwały. Hymny mówiące o przygotowanym łóżku, wersety chwalące związek i płodność. Ale wszystko w życiu Beltani zmienia się po tej nocy. Następnego ranka wysoka kapłanka obejmuje ją, nie z ciepłem, ale z aprobatą. Kapłani kiwają głowami przechodząc. Skryba dodaje znak obok jej imienia na tabliczce, której nie potrafi czytać. Nawet Iltani patrzy na nią inaczej, z rozpoznaniem obramowanym litością. Widziałaś serce świątyni, szepcze Iltani. A świątynia widziała ciebie. Żadne wyjaśnienie nie następuje. Żadne nie jest potrzebne. Gdy pewne progi są przekroczone, nie ma powrotu. Potem pewnego dnia jej imię nie jest już wołane. Nie ma zwolnienia, nie ma ceremonii, nie ma pożegnania. Jej wpisy na tabliczkach przerzedzają się, potem zatrzymują. Tak Kadisztu znikają. Nie przez przemoc, nie przez skandal, ale przez cichą erazurę. Rejestry pokazują małe notatki, obowiązki spełnione, ofiary przygotowane, festiwale obsłużone, potem nic. Świątynia wzięła to, czego wymagała. I idzie dalej. Tak kończyły się niezliczone życia wewnątrz murów Isztar. Nie z dramatem, ale z nieobecnością. Uczonych spierają się, bo spór jest bezpieczniejszy niż wniosek. Tabliczki się nie spierają. Pokazują system, który funkcjonował gładko, efektywnie, konsumując kobiety bez hałasu, płatności zapisane, role przydzielone, rytuały regulowane, ciała złożone w prawo i księgę. Niektóre kobiety wchodziły dobrowolnie, inne były dawane przez rodziny bez innych opcji. Kilka zyskało status, większość bladła bez śladu. Beltani żyła pośrodku, ukształtowana przez system, który wyniósł ją wystarczająco, by uczynić użyteczną, potem połknął w całości. Historia nie zachowuje głosów takich jak jej. Świątynia rejestrowała zboże i srebro, nie strach, nie nadzieję, nie żal. A jednak cisza wokół jej imienia mówi wyraźnie. Mówi nam, że nigdy nie była przeznaczona do zapamiętania, tylko do policzenia. Mówi nam, dlaczego późniejsze pokolenia próbowały pogrzebać te rytuały pod metaforą i zaprzeczeniem.
Nie dlatego, że były małe, ale dlatego, że ujawniały zbyt wiele. Świątynia zniknęła teraz. Zigurat zredukowany do pyłu, czant uciszony, lwy połamane pod piaskiem. Ale pytania pozostają. W co Beltani wierzyła na końcu? Czy wciąż ufała bogini? Czy miała nadzieję na ucieczkę? Czy nauczyła się przestać mieć nadzieję w ogóle? Historia nigdy nie odpowie. Tabliczki nie zapisują tęsknoty, zapisują transakcje. I tak Beltani pozostaje. Imię krótko wciskane w glinę, życie skonsumowane przez system, który nazywał się świętym. I przypomnienie, że nawet najjaśniejsze świątynie mogą rzucać najciemniejsze cienie. Jeśli chcesz oddać hołd Beltani i niezliczonym kobietom, które historia tylko liczyła, nigdy nie pamiętała, zostaw jej imię w komentarzach.